Zadanie 31 maj 2018. Dwunasty wyraz ciągu arytmetycznego jest równy 30, a suma 12 początkowych wyrazów 162. Szukamy pierwszego wyrazu tego ciągu. No to wiemy, że A12 to 30 i że suma 12 to 162. To zapiszmy. S12 to jest A1 dodać A12 przez 2 i razy 12. To znaczy, że 162 to jest 12 drugich, czyli 6 razy A1 plus A12, czyli 30. No to dzielimy to przez 6 obustronnie. 27 to A1 plus 30, czyli A1 to 27 odjąć 30, czyli minus 3 i to jest koniec zadania.